Siema, witam was w kolejnym odcinku z kariery Maksyma Kowalczyka i pewnie jak pamiętacie, w poprzednim odcinku zaliczyliśmy swój debiut w Lidze Juniorów. Yy, przepraszam, nie ta liga, liga, w Lidze Juniorów, tak. Mm, jesteśmy na drugim miejscu aktualnie. Przejechaliśmy sobie pierwsze trzy rundy Ligi Juniorów. Pierwsza była w Krośnie, z tego co pamiętam. Przepraszam, znowu nie ta liga. Ech. Pierwszy mecz był w Krośnie. No i podczas tego meczu Maksym zdążył się zapoznać z nawierzchnią krośnieńskiego owalu, ponieważ zaliczył swój pierwszy upadek jako osiemnastolatek. W drugiej rundzie poszło już trochę lepiej. No, znaczy, no tak, poszło trochę lepiej. Drugą rundę jechaliśmy w Lesznie. dwanaście punktów ponownie. Trzecią rundę jechaliśmy u siebie i ponownie poszło dobrze. Kolejne dwanaście punktów, także mamy trzy razy dwanaście punktów zdobyte. Czwartą rundę jedziemy w, e, w Bydgoszczy. Sprawdzę tylko na szybko, jak tam nasz motocykl, bo nie sprawdzałem. Opona zaraz się zużyje, sześć biegów jej zostało, to ja może lepiej wymienię od razu ją. Czy coś jeszcze trzeba wymienić? No łańcuch jedenaście biegów jeszcze wytrzyma, to powinien dać radę, ale na wszelki go wymienię. Żeby potem nie było jakiejś niespodzianki, bo on się, bo jeszcze może się wydarzyć defekt i on się rozwali i w ogóle. Dobra. Jedziemy czwartą rundę drugiej Ligi Juniorów w Bydgoszczy. Tor jest, no taki, no twardy, ale nie jakiś super twardy. Dobra. Eee, lecimy. Próbę toru podziękował. Jak to wygląda? Od razu trzy punkty dla Ostrowi. Eee, ojej, wykluczenie, no nie. Tak nie może być. Dobra. Jedziemy. Nie jeździłem dawno w Bydgoszczy, ale mniej więcej pamiętam, jak się tu jeździ. Właśnie, zapomniałem stylu zmienić. Dobra, to po tym meczu go zmienię w końcu, bo miałem to zrobić w poprzednim odcinku, a zapomniałem.
Także po tym meczu będziemy już jeździć tym normalnym stylem. Znaczy normalnym, tym, który mam kupiony, świderek. <clears throat> Nie wiem w ogóle czemu, ale wydaje mi się, że jakoś cicho na początku odcinka byłem. Dlatego specjalnie trochę grę przyciszyłem. Bo w poprzednim, w poprzednim odcinku gra była no prawie tak samo głośna jak ja, więc teraz powinno być trochę lepiej. A jeśli chodzi o bieg pierwszy dla Maksyma, no to mamy trójkę, o ile znowu bandę nie wjadę, tak jak to było w Krośnie. Ale już widać, że nie. Mamy pierwszą trójkę. Ratujemy trochę wynik. No dobra. Kolejna... A nie, czekaj, to nie ten kask. Zero jednak. No, tutaj dwójka. Kolejna trójka. I kolejne zero. Teraz pewnie będzie kolejna trójka. Trochę gorszy start. Trochę bardzo gorszy start. Trochę za bardzo, co? No i będzie chyba pierwsze, pierwsza rywalizacja na to, aczkolwiek nie wiem, bo te przyspieszenie to jest trochę no, słabe. Dobra. Został przed nami zawodnik Leszna. Ciężko będzie się napędzić, mając fakt z tyłu głowy, że za nami jeszcze jest zawodnik z Krosna. Ale już się zbliżamy powoli. No, to, aha, okej. No to ten, to jednak się nie zbliżamy. To ja może te dwa punkty jednak zostawię. Walić to pierwsze miejsce. Wolę mieć dwa punkty niż jeden. Szczerze. No. Także ten. Lecimy dalej. Bieg dziewiąty. Tym razem start był trochę lepszy, na szczęście. No i co, jedziemy sobie po trójkę chyba, nie? No nie, no idź sobie stąd. Get out.
Ale było blisko, Jezus. Jeśli chodzi o punkty, to tak to wygląda po jedenastu biegach. dziewiętnaście, siedemnaście, osiemnaście i dwanaście. Teraz wygląda... A, o Bydgoszcz o jeden punkt więcej wygrywa. No co to ma być? Co to ma być? trzysta siedemdziesiąt pięć milisekund. No spoko. W ogóle nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że ten tydzień jakoś szybko zleciał. Dopiero był, dopiero był poniedziałek, już jest czwartek. I znowu nagrywam dla was film. O, o nie, zdradziłem, kiedy to nagrywam. No dobra. Filmy na piątkową serię nagrywam dzień wcześniej, bo w piątek kończę o piętnastej, a w domu jestem dopiero około szesnastej. Nie, cze-, no około szesnastej jestem. I musiałbym to nagrywać zaraz po powrocie, a zazwyczaj mi się nie chce, dlatego wolę to nagrywać w czwartek, bo w czwartek kończę o czternastej dwadzieścia. A my wracamy do kolejnego biegu, kolejna trójka, jedenaście punktów. I teraz brakuje jeszcze tylko sytuacji, żeby Maksym zdobył jeden punkt w swoim ostatnim starcie i by było kolejne dwanaście. Zwłaszcza, że idziemy w biegu dwudziestym. Ale nie, raczej teraz, raczej postaram się o trójkę. Albo jednak się nie postaram. Żartowałem, jednak się postaram. Jezus, zawał, zawał już miałem, że zjadę z toru, nie? Zjechanie z toru to jest coś, czego... Znaczy, co... Nie wiem, jak to powiedzieć. Nie lubię zjeżdżać z toru, ale czasami mi się to zdarza. Mimo że, na, na, mimo że zdarza mi się jeździć na tym samym torze nawet kilkanaście razy w ciągu... Nie wiem. W ciągu sezonu, jak robię sobie karierę, to zdarza się, że jeżdżę na tych samych torach praktycznie cały czas, a i tak potrafię zjechać z toru na torze, gdzie jechałem więcej niż dwa razy w tym s-, w, w jakimś sezonie. A w Bydgoszczy jadę pierwszy raz, więc jakbym zjechał z toru, to nic by się w sumie nie zdarzy-, nie wydarzyło. Znaczy wydarzyłoby się, skończyłbym zawody z jedenastoma punktami. Aż grę zlagowało z wrażenia. No i mamy czternaście punktów. Nasza ocena powiększyła się jeszcze bardziej. Teraz mamy ocenę sześćdziesiąt jeden. sześćdziesiąt dwa nawet. O kurde. Właśnie, zmieniamy ten styl, sk-, skoro już jesteśmy tutaj. No i dobra. E, indywidualne mistrzostwa świata, fajnie.
Świętochłowice, turniej o srebrny kask. Kto, kto tam wygrał srebrny? Oskar Paluch wygrał srebrny kask. No dobra. Jezus Maria, ile tych kwalifikacji, co tu się dzieje? Dobrze, czas na piątą rundę drugiej Ligi Juniorów, gdzie jedziemy piątą rundę, niech no tylko spojrzę u siebie. No dobra. Jak u siebie to powinno być łatwo. Jak tam nasz motor? Wszystko w porządku. No i świetnie. Dobra, jedziemy. Ostrów. czterysta trzydzieści trzy milisekundy. No dobra, tak też może być. Teraz trzeba nauczyć, znaczy nauczyć, teraz trzeba się przyzwyczaić do nowego stylu jazdy. Tak się składa, że jestem juniorem, a w S dwadzieścia pięć większość juniorów ma właśnie styl jazdy świderek. Więc no idealnie. No tylko czemu ja się napędzić nie mogę, pardon? No, pardon? Co tu się dzieje? Yo. No ej, no nie mogę się rozpędzić, napędzić, co jest? Pardon? No to ten, mamy pierwszą jedynkę przywiezioną. Nie wiem, czy pierwszą, ale chyba pierwszą. Kurde, co tu się stało? Przecież to jest mój tor, halo, o kurde. <laughs> Dobra, nieważne. <laughs> Nic nie było, cicho. Kurde, no co tak so... O Jezus Maria, defekt. Kolejna jedynka. O, trójka. To coś nie poszło. No nie, no znowu ziewnę pięć razy podczas filmu. czterysta dziewięćdziesiąt jeden milisekund. No dobra. No co ja taki wolny jestem? Przecież ja u siebie jadę, halo, co to ma znaczyć? Może teraz? O kurde. Dobra, coś się udało nareszcie. Taki plus. Jednak się nie udało, bo ten tutaj piękny zawodnik, e, prawda, e, który zwie się Radosław Kowalski, przeszkodził. I dalej mi przeszkadza, ale ja wyprzedzam go teraz. I on teraz mnie wyprzedzi. Skąd to wiem? Bo wiem, jednak nie wyprzedzi. Dobra, nieważne, wygrałem. Trójka, fajnie.
Zgaduję, że sezon skończymy sobie dopiero w trzecim odcinku. Bo w sumie i tak jedyne co będę jechał w pierwszych sezonach to Liga Juniorów. Jedziemy bieg trzeci, czyli znaczy dla Maksyma trzeci, dla, dla zawodów dziewiąty. Mamy remis z Unią Leszno. czternaście czternaście. No to teraz któryś z zawodników, raczej albo ja, albo zawodnik z Leszna musi przyjechać na pierwszym miejscu. Chociaż w sumie nie, nie musi na pierwszym miejscu. Ja mógłbym, ja mógłbym przyjechać na ostatnim miejscu, a on na trzecim wtedy by prowadził. Oj, bled. Co tu się stało? Nie, kurde, nie gadaj. Udało się? Udało się. Udało się, udało się. Udało się, no way. Udało się coś zrobić wreszcie dobrego. Znaczy w sumie wcześniej też się udało. Nieważne. Aha, dobra, nieważne. <laughs> Chciałem już spację spamić, bo myślałem, że będę jechał później. trzysta siedemdziesiąt pięć milisekund reakcji. To może w tym czasie, jak nic, nic się nie dzieje takiego ciekawego, oprócz tego, że sobie jadę, to ja może coś wymyślę przez ten czas. Eee, czekajcie, co mogę wymyślić? Eee, może jakiś komentarz. O, może jakiś komentarz z hashtagiem. Pomyślmy, co możecie napisać. Zostawcie komentarz o treści, hashtag w lewo, a przypnę wam serduszko. Najprościej. Kto chce serduszko, hashtag, komentarz, hashtag w lewo. O treści, hashtag w lewo. A my przyjeżdżamy z trzecią trójką i jedną jedynką niestety. No to trudno się mówi. Czasami tak jest. No i oczywiście bieg dwudziesty to jest ostatni dla Maksyma w tym meczu.
Ale nie muszę go koniecznie jecha- przyjechać na pierwszym miejscu, bo już mamy wygraną zagwarantowaną. Ale przyjadę sobie na pierwszym miejscu, bo tak. <clears throat> Albo wiem. Da- Dam wam dwie propozycje do napisania. Pierwsza to jest hashtag w lewo, a druga to jest hashtag Ostrów. O kurde. <clears throat> Także możecie sobie wybrać, czy chcecie napisać hashtag w lewo, czy hashtag Ostrów. Albo obydwa też tak może być. Możecie napisać obydwa, a ktoś może napisać jedno albo drugie. A ja w tym czasie próbuję walczyć o pierwsze miejsce. E, coś mi nie wychodzi. Znaczy, nie, teraz akurat wychodzi. A, bo to ostatnie okrążenie, to w sumie dobrze, że wyszło. No i mamy trójkę i kolejne, kolejny raz okolice dwunastu punktów. Nie udało się jeszcze jak na razie kompletu zrobić. piętnastu punktów. Może się uda w następnym meczu. Ocena się powiększyła o dwa. No dobrze. Eee, szósta runda teraz będzie, czy jakoś tak coś ten może, czy tak nie bardzo? Aha, no tak. Dwa miesiące do przodu, what the shit, taka przerwa długa, what the fuck. Nieważne. Eee, Goriczan, szósta runda I M S, czyli Speedway Grand Prix. Szósta runda Ligi Juniorów. Z kim jedziemy szóstą rundę? Jeśli mogę wiedzieć ja. Eee, znowu w Bydgoszczy. Z Poznaniem i Tarnowem. My już w Bydgoszczy jechaliśmy? Tak, jechaliśmy. Czwartą rundę chyba jechaliśmy w Bydgoszczy. No dobrze. Jedziemy zatem. Czas na ponowną rywalizację z bydgoskim torem. Albo raczej z zawodnikami na bydgoskim torze. No nie, no dlaczego ta gra jest taka niemiła? Czemu kiedy ja jadę przy kredzie, to bot jedzie przy bandzie, a kiedy ja przy bandzie, to, bot, to bot jedzie po środku, a czasami przy kredzie? To jest właśnie najgorsze, że nie, mu-, nie umiesz się wyuczyć trasy tych botów, One, bo te boty raz sobie jadą przy kredzie, raz na środku, a raz przy bandzie. I weź zapamiętaj, który bot w którym momencie biegu pojedzie po jakiejś ścieżce, co nie?
Jak grasz sobie mu- y, te wyścigi online, to jest spoko, bo to są gracze i, a gracze zawsze jadą najczęściej przy bandzie, bo ja na przykład też czasami bardzo często jadę, jadę przy bandzie, ale taki bot, to on sobie pojedzie, no nie wiem, raz przy kredzie, raz po środku, raz przy bandzie, a raz w ogóle poza tor wyjedzie. Mm, bo jest, bo jest, są takie tory, gdzie boty sobie wyjeżdżają, na przykład w Poznaniu wy- boty potrafią wyjechać. W Sztokholmie chyba też. Na, na torze w Landshut też czasami boty potrafią wyjechać. A nie ten przycisk. Przez przypadek spację przytrzymałem zamiast sześćset sześć milisekund. Fajnie. Staram się coś mówić, ale nie mam kompletnie pomysłu, o czym mogę gadać. Ty no, autentycznie nie mam o czym gadać. Ale w sumie nic to nie zmieni, bo zaraz wjeżdżamy na metę, w sumie to teraz. Widzieliście moją piękną spację? Wiem, ja też. trzysta czterdzieści sześć milisekund. No dobra. Mój najlepszy start, jaki miałem w S C dwadzieścia pięć, to było dwieście siedemdziesiąt pięć milisekund. Co tak Bydgoszcz słabo na swoim torze jeździ? siedem punktów zaledwie zdobyli. Coś sobie ta Bydgoszcz na swoim, na swojej ziemi nie radzi. Już, już moja drużyna sobie lepiej radzi, a, a nie jedziemy nawet u siebie. Już trzecia trójka. Jest szansa na komplet. Jeżeli nic się nie zepsuje oczywiście. Od razu w trzynastym biegu jadę, no dobra. Jest szansa na pierwszy komplet, o ile nic się nie zepsuje nagle i nie wjadę w bandę oczywiście. Już mi oczy bolą od patrzenia w ten ekran.
I no, tak jak mówiłem, jest szansa na pierwszy komplet. O ile nic się nie popsuje. I nie wyjadę z toru, i nie wjadę w bandę. I nie dostanę defektu. Bo nie mam zapasowych części. Ostatni łuk. Kto wygra? Junior Bydgoszczy czy Ostrowi? Ost... Bydgoszczy chciałem powiedzieć. Czy, czy nie, Ostrowi chciałem powiedzieć. Bydgoszczy. No niestety nie będzie kompletu. No taki pech, no trudno się mówi. Jak słyszeliście moją spację, to przepraszam. Za, za bardzo się czułem w spamowanie, a my jedziemy ostatni, nie ostatni. Przedostatni bieg. Ale ostatni dla Maksyma. Maksym ma na swoim koncie czternaście punktów, czyli mam szansę na komplet, tylko nie samych trójek. <clears throat> czterdzieści dwa punkty, what the shit. O kurde. Um, a nie, czekaj, co? czternaście? Ja miałem dwanaście. Co? Muszę zobaczyć po, potem w montażu. Jaki... Czy ja się pomyliłem? Czekaj, jak to tu wygląda u mnie? Gdzie ja jestem? A tu. trzy, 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 dziewięć. Czekaj, trzy, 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 dziewięć. dwa. Aha, ja miałem jedenaście, nie dwanaście. Popier... mi się, sorry. dwanaście bym miał, jakbym trójkę w tamtym biegu zdobył. No dobra. Film trwa dwadzieścia cztery minuty, to możemy sobie powoli kończyć. W pierwszym odcinku powiedziałem, że filmy będą trwały od dwudziestu pięciu do trzydziestu minut. A w następnym odcinku pojedziemy. A, jednak nie pojedziemy. A, to ja sezon prawie. Ej, to ja sezon prawie mam, mam, mam skończony X D. To jednak w tym filmie skończyliśmy pierwszy sezon. No, prawie. Dobra. W kolejnym odcinku jedziemy siódmą rundę Ligi Juniorów yy, w, gdzie? W Rzeszowie. Hmm.
Jeśli chodzi o postęp, to Maksym z oceny pięćdziesiąt. O nie! Jeśli chodzi o postęp, to Maksym z oceny pięćdziesiąt pięć awansował na sześć siedem. Sorry, musiałem. Ale teraz serio. Maksym y, powiększył ocenę o z pięćdziesiąt pięć do sześćdziesiąt siedem. Six. Czemu tu jest plakat ze... Nieważne. Maksym powiększył swoją ocenę do sześćdziesiąt siedem procent. Zmieniliśmy styl. No i co tu dużo mówić. Ale czekajcie, muszę tylko zobaczyć jedną rzecz. Niech się to odwróci. Czemu tu jest plakat z S C dwadzieścia cztery? Czemu? To jest S C dwadzieścia pięć. Czemu on jest taki jasny? Nieważne. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o ha-, o komentarzach hashtag w lewo, hashtag Ostrów. Jeżeli chcecie serduszko, nie no żartuję, serduszko i tak będzie, ale dobra. E, dwadzieścia pięć minut właśnie wybiło. Dzięki za oglądanie. Ja się z wami żegnam. Siemanko, cześć. Elo.